Witajcie, Diodek z tej strony. Dzisiaj poradnik na temat wymiany pasty termoprzewodzącej w latarce Convoy S dwa plus. Jest to wersja całkowicie fabryczna, to jest ta najtańsza, kupiłem ją tylko i wyłącznie na potrzeby tego poradnika, czyli mamy szarą latarkę, diodę, diodę z zimną barwą, aluminiowe podłoże, ale to naprawdę nie będzie miało żadnego znaczenia, którą S dwa plus będziecie obrabiać. Schemat jest w zasadzie ten sam. Na wstępie informuję, że jeżeli komuś tam, nie, nie wiem, nie chce oglądać tego poradnika, czuje się guru i w ogóle, to niech sobie odpuści komentarze w stylu, że o, nie, umie, nie umieją dwóch przewodów przylutować, czy coś tam, jakie kaleki i w ogóle. Nikt nie urodził się alfą i omegą i założę się, że ci hejtujący wcale nie są, że tak powiem, tacy święci. Druga sprawa. Nie pozwolę nikogo obrażać na swoich kanałach, tak więc jeżeli ktoś napisze taki komentarz, to ma gwarancję, że on wyleci. Uszanujcie to proszę i uszanujcie innych, że każdy się uczy, każdy kiedyś od czegoś zaczynał. Dobra, wracając do latarki. Jeżeli chodzi o pastę termoprzewodzącą, nie musicie kupować jakichś najwyższych lotów pasty. Naprawdę, możecie jakąś najprostszą, najtańszą, byle nie silikonową, z całego serca odradzam. Ale jeżeli nie macie, słuchajcie, tej pasty, pokuście się może, popytajcie znajomych. To jest ta sama pasta termoprzewodząca, którą używacie do procesorów, do kart graficznych. Jeżeli macie jakiegoś tam znajomego, który grzebie przy komputerach, no to dziewięćdziesiąt procent szansy, że on będzie miał taką pastę. Naprawdę dużo nie potrzebujecie, każda ilość będzie dobra <laughs> i większa, że tak powiem, niż ta ilość fabryczna, która no nie zachwyca. Kolejna rzecz. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Was majsterkuje na co dzień. Możecie nie mieć niektórych narzędzi, dlatego tutaj postaram się ograniczyć narzędzia do niezbędnego minimum. Oczywiście to, że ja tam jakiegoś narzędzia będę używał, a wy go nie macie, to nie ma sensu kupowania dla jednorazowej akcji. Tylko możecie pokombinować sobie troszkę w inny sposób. No ciężko mi teraz będzie, że tak powiem, przytoczyć alternatywne przykłady, co, jak, gdzie można zamontować. Dlatego jeżeli podczas yy, oglądania filmów, a będziecie chcieli zabrać się do tego, nie będziecie mieli jakiejś części narzędzia czy coś, piszcie komentarze. Postaram się wam poszukać jakiejś alternatywy, ewentualnie podsunąć alternatywny pomysł na naprawę tej konkretnej rzeczy tutaj w przypadku tej latarki. Tak więc słuchajcie, nie będziemy przedłużali. Odkręcam sobie tylko i wyłącznie główkę. Reszta nam nie jest potrzebna, tak więc ją odkładamy. Tu jest akurat, słuchajcie, stara deska do krojenia, mi służy za blat taki naprawczy. Jako że nie, nie robię na swoim blacie roboczym, no to standardowo wciskacie w dwie dziurki, dwa otwory szczypce i odkręcacie.
Reszta nam nie będzie potrzebna. Mamy tutaj dobrze znane wszystkim podłoże. Jeszcze jak będzie fokus, będzie jeszcze lepiej. O. To już jest znajomy dla Was widok. Musicie zdjąć tą białą część, czyli podkładkę pod diodę, pod reflektor, przepraszam. Odstawcie sobie, żeby Wam nie zginęły. Ja jeszcze Wam postaram się to pokazać, bo to z reguły to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo słabo z pastą termoprzewodzącą. No, teraz nie zobaczycie, ale dobra, zaraz zobaczycie to na podglądzie. Postaram się użyć, słuchajcie, trzeciej ręki, jednak ja osobiście z reguły robię to w imadełku małym. Jeżeli macie imadełko, to sobie, słuchajcie, wrzućcie to w imadełko, jeżeli nie macie, to zaczepiam sprężynę, ciach i trzymacie. Sekundkę, zaraz poprawię kamerę. Cały myk sprowadza się do odlutowania tych dwóch przewodów. Ja sobie biorę, słuchajcie, jakieś szczypce. Ja mam Texa lutownicę, wy możecie jakąkolwiek, słuchajcie, marketówkę, czy tam jakąś gro-, grotówkę. Ważne, żebyście czuli się komfortowo i mieli to, że tak powiem, sprzęt pod ręką. Chwila nagrzewania. Bach, odlutowany przewód. Powtórka z drugim. I już. Słuchajcie, zabieg prosty, szybki, łatwy i przyjemny. I tyle macie pasty w fabrycznej wersji Convoy S dwa plus. Szału nie ma, nie? Myślę, że tak najlepiej będziecie widzieli. To jest cała pasta, która jest fabrycznie. Teraz musicie, słuchajcie, oczyścić to całe podłoże. O, dobra. Musicie oczyścić podłoże i pigułę. Możecie użyć, słuchajcie, jakiejś szmatki czy coś. Ja najczęściej używam patyczków do uszu. Klasycznie. Tu jest alkohol izopropylowy, I P A, tylko ja już mam, że tak powiem, przelewkę. No to co? Pucujemy, nie? Nie będę się, słuchajcie, bawił, Bóg wie jak z tym czyszczeniem, żeby was nie zanudzić. Tak więc to już sobie zrobię na przewinięciu.
Ok, mamy już czyste. Słuchajcie, wy możecie się bardziej, że tak powiem, z tym jeszcze dopieścić. Ja to po prostu pokazuję tylko i wyłącznie na, na potrzeby poradnika. Znając życie i tak tutaj poleci miedziane podłoże i będzie to zalutowane, tak więc uznaj, uznajmy, że jest ok wszystko. Macie wyczyszczone. Jest jeszcze, słuchajcie, szkoła, żeby tutaj szlifować. Ja tego nie będę robił, ponieważ tak jak powiedziałem, <clears throat> poradnik jest najprostszymi krokami. Pasta termoprzewodząca. W moim przypadku jest to Arctic Silver Ceramic. Wy możecie sobie jakąś inną, a jeżeli ogólnie macie dostęp do Arctic Silvera, naprawdę z całego serca Wam polecam. Bardzo fajna pasta. Ja nakładam dosłownie ździebko. Wy tak to rozsmarujecie. Tak więc słuchajcie, nie macie co cudować. I teraz, jak już macie klapkę na, kapkę nałożoną, rozsmarowujecie to. Słuchajcie, niektórzy zrobią to szpa, szpachulkami, jakimiś, jakimiś, wiecie, no cudami. Zrobimy to po chłopsku, czyli paluchem. Ja oczywiście sobie to bach. Wiadomo wtedy, że nie macie tutaj po o, po okręgach wam wtedy brakuje, nie? Tam w tych miejscach naokoło. Dlatego zawsze dobrze jest też ździebko przesmarować, słuchajcie, podłoże. Szkoda, że zamknąłem sobie pastę. Jak już, słuchajcie, nałożycie, wraca to wszystko z powrotem. Pamiętajcie o biegunowości. Przy punktach lutowniczych, no, przy punktach lutowniczych macie plus i minus. Minus niebieski przewód, plus czerwony. To pamiętajcie. Czyli robimy sobie dokładnie w ten sposób. Jak już osadzicie sobie podłoże z diodą, ja jeszcze, słuchajcie, sobie je przeczyszczę tam z pasty, konkretnie z nadmiaru pasty. Dobrze jest jeszcze, jak sobie ją pokręcicie, że tak powiem. Chodzi o to, żeby pasta termoprzewodząca się jak najlepiej rozsmarowała. Tak czy siak, pamiętajcie, że pasta termoprzewodząca nie, mm, nie działa od razu. Ona się, trzeba, że tak powiem, wygrzanie takie zrobić. Tak więc po paru godzinach, w zależności od modelu, dopiero ona, że tak powiem, nabiera wszelkich swoich, że tak powiem, właściwości. W przypadku S dwa plus, no to akurat nie robimy jakichś tam testów na to, jak bardzo się schłodzi. To nie są wentylatory przy procesorach, żebyśmy tak robili.
Ale miejcie to na uwadze. Oczywiście nie spodziewajcie się cudów, że wymienicie pastę termoprzewodzącą i zaraz ta, yy, ta latarka będzie naprawdę zimna. Nie, nie ma bata. Ona się będzie nagrzewała, ten typ tak ma, tego nie przeskoczycie. Chyba że wymienicie, na, yy, wymienicie sterownik na taki, który ma ograniczenie termiczne. Ja słuchajcie, idę ręce umyć, za sekundkę wracam. Ok, jestem z powrotem. Ustawiłem już wszystko tak, żeby było Wam jak najwygodniej to widzieć. Myślę, że wszystko jest dobrze widoczne. Taka jeszcze krótka informacja, nie nawalajcie Bóg wie ile pasty. Dacie jej za dużo, to przy dociśnięciu Wam się po prostu rozleje. Swoją drogą, jak dociskacie podłoże z diodą do tej pasty, ona też się troszkę porozlewa. A jak dacie jej naprawdę mocno za dużo, to skończy się tym, że po prostu ona Wam wypłynie, będziecie musieli sprzątnąć tą pastę, tak więc marnujecie tylko i wyłącznie materiał. Ok. Macie już wszystko gotowe, tak więc możecie zrobić to w ten sposób, że zabieracie to spoiwo, czyli te, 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 tą cynę z podłoża już teraz yy, plecionką i nakładacie nową. Możecie tą użyć ponownie, jeżeli nie macie. Ewentualnie możecie, słuchajcie, dorzucić jeszcze ździebko cyny, żeby Wam lepiej się lutowało. To jak to zrobicie, to już jest Wasza sprawa. Ja z reguły, jeżeli chodzi o ponowne użycie tej samej cyny, preferuję sobie, słuchajcie, dać jeszcze ździebko pasty do lutowania. Jest to ta pasta. Ona kosztuje, słuchajcie, dwa czy trzy złote pojemnik czterdziestogramowy, czy tam chyba dwa czy trzy złote dwudziestogramowy. Słuchajcie, w każdym razie naprawdę ona kosztuje naprawdę kompletne grosze. Ja bym zawsze Wam zalecał, ponieważ lut będzie o wiele lepiej, znaczy lutowało będzie Wam się o wiele lepiej, o, w ten sposób. Ja nakładam, słuchajcie, dosłownie ździebko na każdą z cyn, tutaj z tych górek z cyny i robimy myka. Ja to polecam szczypcami, chociaż jak ktoś ma zgrabne rączki, może i rączkami, ale nie polecam. Krzywdę se zrobicie. Dociskam do starych punktów lutowniczych, nagrzewam lutownicę chwilę. Bach. No tutaj mi lekko zeszło. Aj. Ok. Trochę za długo, słuchajcie, ale niestety nie jest mi tutaj, przyznam szczerze, najwygodniej. Mam ją za daleko to wszystko, ale nie mam jak chwilowo inaczej tego ustawić. Jak dobrze pójdzie, może sobie zrobię na swoim stanowisku do grzebania, że tak powiem, miejsce, żebym mógł to nagrywać, takie te, tego typu poradniki, ale to wyjdzie z czasem. Z drugim przewodem robicie dokładnie to samo.
Powiem wam szczerze, zawsze najłatwiej się mówi niż się robi. Nagrzewacie chwilę. Pach. Ok, myślę, że wyszło. Ja mam to trochę daleko. O. O. Na fokusie myślę, że zobaczycie to lepiej. O. Oczywiście punkty lutownicze musicie oczyścić. Ja tutaj użyję sobie I P y i patyczków do uszu. Jeżeli nie macie, słuchajcie, tej pasty, możecie też spróbować przylutować na, na tą starą cynę. Wiadomo, że nie jest to wszystko tak idealnie, jak się powinno to wszystko robić, ale tak jak powiedziałem, robimy po domowemu, po budżetowemu. Jeżeli to jest wasza jednorazowa akcja, to tym bardziej nie widzę sensu kupowania tego wszystkiego, bo mija się to z celem. Nie szalejmy też z finansami. Ok. Wygląda na to, że jest w porządku. Tak więc rozłożymy sobie, znaczy złożymy tą latarkę i zobaczymy, czy działa. No, brawo ja. Podkładka. Zwróćcie uwagę, że po zalutowaniu punkty nie mogą być wyższe niż podkładka. Chodzi o to, że jak zrobicie takie duże, brzydkie bobki, skończy się na tym, że będziecie robili zwarcie po styku z reflektorem. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałem, jakoś Wam rozświeciło temat. Przepraszam za lekką może chaotyczność, ale naprawdę bardziej się czuję, słuchajcie, już pewnie w recenzjach niż w takich poradnikach. Jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, lajki, komentarze, będzie motor do działania. Bach. No to co? Chwila prawdy, nie? He's alive! No i dobra. Słuchajcie, to będzie tyle. Mam nadzieję, że poradnik się przyjmie, Wam się spodobał. Wszystko jest stosunkowo jasno wyjaśnione. Jeżeli będą jakieś niejasności, pytania, komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja już się z Wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Będzie mi bardzo miło. Jeżeli pojawią się jakieś Wasze prośby, co zrobić, jakie, że tak powiem, poradniki chcecie zobaczyć, też piszcie komentarze. Ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. I do następnego. Cześć!